Cześć, z tej strony Karaj z kanału Horror Show. Zapraszam do recenzji horroru Spiral z końcówki 2019 roku. Nie mylić tego filmu z produkcją z uniwersum Piły, która ukaże się w 2021 roku.
My robot's pretty good.
Małżeństwo dwóch gejów, czarnoskóry Malik i biały Aaron wraz z córką Aarona z pierwszego małżeństwa Kylą przeprowadzają się do domu w małym miasteczku. Mężczyzn w przeszłości prześladowano za bycie gejami, więc oczekują, że zmiana miejsca zamieszkania pozwoli im żyć w spokoju. Na miejscu poznają z pozoru zwyczajną rodzinę, do której Malik nabiera podejrzeń, że coś jest z nimi nie tak.
I'm not sure when this actually got created too.
Pewnego razu ktoś włamuje się do ich domu i wypisuje wulgarne hasło na ścianie.
And last night,
Malik nabiera coraz większych podejrzeń i postanawia wszcząć prywatne śledztwo. Wkrótce zaczyna tracić kontakt z rzeczywistością.
I think I saw something.
Na początek zaznaczę, zanim wszyscy korwiniści dostaną pierdolca o nachalną propagandę środowiska LGBT, to nie. Reżyser filmu nie umieścił tu pary gejów jako głównych bohaterów, niczym Netflix czarnoskórych aktorów w swoich serialach przez jakąś niezrozumiałą poprawność polityczną. Tutaj orientacja głównych bohaterów jest głęboko wpisana w fabułę i stanowi trzon opowieści, bo film traktuje o wykluczeniu społecznym. Homoseksualiści, ale także osoby z innych kultur, o innych kolorach skóry czy po prostu innym sposobie bycia wciąż w XXI wieku są atakowani, poniżani, wykluczani czy zastraszani. Ich życie to często ciągła walka o przetrwanie i akceptację.
What are you talking about?
There was a couple that were killed 10 years ago.
Z takiego właśnie założenia wychodzi ten dziwny mariaż gatunkowy, bo Spiral rozpoczyna się niczym rasowy thriller, gdzie jednemu z bohaterów, dodajmy, że po przejściach, gdyż on i jego ówczesny partner zostali zaatakowani przez gang rednecków, wydaje się, że ktoś czyha na życie i zdrowie jego rodziny. Ktoś nachodzi jego dom w nocy, sąsiedzi dziwnie się na niego patrzą, dostrzega podejrzane zachowania przez okno w sypialni. Wszystko to jednak ma zwyczajne wytłumaczenie, ale niepewność narasta. Atmosfera filmu jest miejscami gęsta, fabuła stara się trzymać w napięciu, gdy nie wiemy, komu można ufać. Czy poznana rodzina, która z jednej strony zachowuje się dziwacznie, a z drugiej w zasadzie jest życzliwa dla bohaterów, prowadzi podwójną grę? A może to umysł Malika płata mu figle, gdy ten popada w coraz większe szaleństwo? A być może Zagrożenie dla nowo przybyłych stanowi ktoś zupełnie inny. Malik w końcu wszczyna własne śledztwo, powoli zbiera wskazówki, które prowadzą go do tajemnicy sprzed lat, niczym w klasycznym filmie Mystery. Końcówka filmu to już rasowy horror z krwi i kości, ale nie będę wam tutaj zdradzał szczegółów fabularnych, bo te mogą po prostu zaskoczyć, nie chcę wam spoilerować. Przekonajcie się sami, jakie jest rozwiązanie tej historii oraz czym jest tytułowa spirala. Jeśli chodzi o warstwę realizacyjną, to nie bardzo jest się do czego przyczepić. Spiral jest ładnie sfilmowany, ujęcia kamery starają się budować klimat zagrożenia, a kadry są ładnie skomponowane.
Believe me, choosing to live your life loud and proud is about the bravest thing you can do in this world.
Niby nie ma tu specjalnie na czym oka zawiesić, wiecie, to nie jest arthouse, ale wizualnie i dźwiękowo po prostu dobrze się go ogląda. Aktorsko wszyscy sobie poradzili wzorowo, szczególnie Jeffrey Bowyer-Chapman, znany z Grave Encounters 2 i Ari Cohen, którego mogliśmy widzieć w remake'u To. Czuć między bohaterami chemię i jestem skłonny uwierzyć, że naprawdę są gejami. Warto jeszcze wspomnieć o Lochlyn Munro w roli głowy podejrzanej rodziny. Widzieliśmy go wiele lat temu w pierwszej części Scary Movie.
I'm not sure most people would actually agree with that.
Spiral okazał się ciekawym, wciągającym i niejednoznacznym horrorem z wciąż aktualnym przesłaniem. Ode mnie dostaje 7 na 10. To już wszystko na dziś. Jak zwykle lubcie, subskrybujcie i śledźcie. Do zobaczenia następnym razem.